Cześć, z tej strony Ania i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zrobić makaron z serem z Little Alchemy od samego początku. To jest bardzo trudna procedura, no ale, mm, ale jest warto. Najpierw potrzebujemy y, życie zrobić i las. Las robimy drzewo i drzewo. Widzicie, ile trzeba się namęczyć. Roślina i czas. I rośliny robimy, że musimy mieć deszcz, który się robi z chmury i wody, a chmurę się robi z pary i powietrza, a parę się... Powietrze jest od początku, a, e, a, a parę się robi poprzez ogień i wodę. No to robimy deszcz na e, ziemię, mamy roślinę, dajemy czas, mamy drzewo, robimy drugie drzewo, mamy las, dajemy życie, które też trudno się robi, ale to następnym razem wam pokażę jak. Dzikie zwierzę łączymy z człowiek, mamy pies, ale psa wyrzucamy, mamy trzodę. Dajemy do niej trawę, którą robimy mm, roślina i ziemia. Tak, a już wam pokazałam, jak zrobić roślinkę. To do ziemi, ziemia jest od początku. Łączymy, mamy krówkę. I teraz, żeby zrobić farmera, zabieramy znów roślinę, robimy albo zabieramy po prostu od razu i człowieka, którego robimy życie i ziemia. Robimy farmera, dajemy, mamy mleko. Mm. Teraz jak zrobić jajko, to ptak i ptak, to też wam pokażę następnym razem. Ptak i ptak, mamy jajko. I teraz mąka. Mamy mąkę. I robimy zboże i kamień. To zboże i kamień. Zboże się robi roślina i farmer. Mamy mąkę, łączymy z jajkiem, mamy już makaron. No i teraz łączymy kamień chyba z lawą? Nie. Powietrze z y, lawą, mamy kamień. Łączymy teraz um, Ogień z piaskiem. Mamy szkło. Yy, I teraz, żeby zrobić kolejny, to potrzebujemy jeszcze jedno powietrze. Ym, I lawę. Lawę robimy, że trzeba ziemię i ogień. Lawa. Lawa. Tu mamy. Łączymy, mamy drugi kamień. Ym. Aj. I teraz łączymy to z powietrzem. Powietrze już zmarnowałam, więc teraz muszę znowu szukać nowego. O, mamy. Łączymy. Mamy piasek, dajemy szkło, mamy czas i klepsydrę. Klepsydrę wyrzucamy. Mleko mi było potrzebne. Mm. Mleko. Mamy mleko. Ech, deszcz też już nie jest potrzebny. I kiedy mamy czas, to łączymy go z mlekiem. Mamy ser, makaron, dodać ser, łączymy i mamy makaron z serem. Tak oto robimy makaron z serem. Pa!